Proszę Państwa, przed chwilą zakończyła się rozprawa sądowa, można powiedzieć, w Warmińsko-Mazurskiej Izbie Lekarskiej przeciwko mnie, moje imię, nazwisko Andrzej Wyrębek, z zarzutem postępowania niezgodnie z najnowszą wiedzą medyczną. Ten zarzut dotyczy tych wszystkich łajdactw covidowych, które się odbywały w latach dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim. Zarzucono mi, że nie nosząc maski i walcząc z maskami, nie wkładając patyków do nosa i walcząc z tymi wymazami, postępowałem niezgodnie z tym, co mówi aktualna wiedza medyczna. Co się skończyło właśnie rozprawą przed chwilą, która skończyła się odroczeniem sprawy na następny raz, ponieważ skład orzekający nie potrafił się ustosunkować do e, wniosków pana mecenasa.
Złożyliśmy wniosek o zwrot sprawy, e, wskazując na istotne braki. E, tymi istotnymi brakami jest brak jakichkolwiek dowodów zgromadzonych w toku postępowania, które miałyby świadczyć, że wypowiedzi pana doktora były nieprawdziwe, a jest sądzony za wypowiedzi, które są niezgodne z aktualną wiedzą medyczną, czy też postępowanie niezgodne z aktualną wiedzą medyczną. Z punktu widzenia litery prawa, sprawa nie nadaje się do procedowania. Pan doktor nie powinien być nigdy w tej sytuacji nawet osobą oskarżoną.
Doktor Andrzej Wyrębek w czasach tak zwanej pandemii zachował się po prostu jak trzeba. To on stał po stronie rodziców, którzy, których nie wpuszczano do dzieci leżących w szpitalu. To on stał po stronie dzieci, których nie wpuszczano do umierających rodziców. To on stawiał czoła bezdusznym przepisom, które ostatecznie spowodowały śmierć setek tysięcy ludzi w sposób zupełnie tragiczny i, i niepotrzebny, tylko dlatego, że nie zostali leczeni w porę, nie, nie, nie trafili do lekarza, nie mogli być zbadani, zaopiekowani. Zresztą to, to z tego tytułu w tej chwili mamy drastyczny wzrost chorób nowotworowych w Polsce z tytułu tej tak zwanej pandemii, której od początku przeciwstawiał się odważnie, odważnie doktor Andrzej Wyrębek. No zresztą pamiętamy te czasy, kiedy ta pandemia została ucięta z dnia na dzień napływem wielu milionów nieszczepionych przybyszów z Ukrainy.
Gdy ja pierwszy raz zobaczyłem, że zaraz po porodzie zabrano noworodka matce, to myślałem, no byłem wstrząśnięty. I myślałem, że tam tych, którzy zabrali, że rozniosę w tym oddziale. Ale wziąłem po prostu z inkubatora dziecko i oddałem matce i za-, zabroniłem jej oddawać to dziecko.
Nie.
No byłem...
To wbrew prawu rozporządzenie mówi, że nieprzerwany kontakt co najmniej dwie godziny.
Tak jest. To był kidnapping oczywiście.
Jest kluczowe dla zdrowia przyszłego.
Kidnapping w świetle prawa czy bezprawia, ale tak było. W każdym z tych szpitali, oprócz szpitala Malarkiewicz i Spółka, gdzie ja tam pracowałem.
Proszę zwrócić uwagę na to, że my teraz żyjemy, przede wszystkim ta farsa i ta kompromitacja tej Izby Lekarskiej, to tej farsy tu nie powinno być. My musimy tłumaczyć się, dlaczego głosimy prawdę. My jesteśmy oskarżani o to, że mówimy prawdę, że mówimy tak, jak jest. Dochodzi do takiej sytuacji, że niedługo ja przed państwem będę musiał udowadniać, że nie jestem kobietą.
Panie Andrzeju, serdecznie panu dziękuję za pana postawę, bo to jest postawa godna prawdziwego lekarza, który pracuje jako w tym zawodzie z powołania, a nie wykonuje bezduszne procedury. I państwu też dziękuję za to, że tak licznie tutaj przybyliście i wspieraliście pana doktora. Mam nadzieję, że jeżeli się okaże, że będzie kolejny termin tego spotkania, znowu tutaj się spotkamy, może nawet jeszcze liczniej.